Puls biznesu do słuchania.
Kierunek rozwoju magazynów energii to wciąż otwarta kwestia. Nikt nie jest w stanie dzisiaj powiedzieć, że wodór na pewno jest skazany na porażkę albo że baterie to ślepa uliczka. Magazynowania energii dopiero się uczymy, tak jak dbania o środowisko. Niezależnie od tego, czy zamierzasz kupić auto na prąd, czy też zupełnie nie jesteś tym zainteresowany, to gdy bliskie Twojemu sercu jest dobro naszej planety, to chociaż raz na jakiś czas zamiast swojego auta wybierz do pracy autobus albo jeszcze lepiej spacer. Świetny do letniego miejskiego transportu jest również rower, a właśnie o magii roweru opowie za tydzień Bartek Mejer. Serdecznie zapraszam. Tymczasem dziękuję za poświęcony czas. To był Puls Biznesu do słuchania. Marcin Bołtryk, do usłyszenia.
Puls biznesu do słuchania.
Na program zapraszał sponsor bank B N P Paribas, oferujący produkty i usługi dla przedsiębiorstw i korporacji.